W Szkole Podstawowej nr 4 w Mysłowicach otwarto nową stołówkę.
I wchodźcie jako pierwsi na stołóweczkę teraz.
To inwestycja z Mysłowickiego Budżetu Obywatelskiego. Podczas wydarzenia odbyły się warsztaty i wystawa Smaki pokoleń.
Nowa stołówka nam się podoba bardzo fajnie, bo jest większa i bardzo się zmieniła.
Bardzo jest fajna i tam jest bardzo smaczne jedzenie.
Tak, bardzo mi się podoba. Jest mega dobre jedzenie, jest taka duża, fajna jest.
Uczniowie przygotowali stoiska z przekąskami i pokazy w ramach szkolnych warsztatów. Podczas uroczystości odbyły się też zajęcia o dawnym jedzeniu i sprzętach kuchennych.
Są różnego rodzaju maszkiety, czyli ciasta i różnego rodzaju inne rzeczy wystawione, ale też robimy warsztaty dla młodych, żeby ich oswajać z kuchnią, z tym, jak należy gotować, jak należy również robić rzeczy, które można normalnie kupić, a taniej jest zrobić w domu.
Szkoła zapowiada wydarzenia otwarte dla mieszkańców.
I ja przede wszystkim pragnę podziękować wszystkim mieszkańcom, którzy głosowali na ten projekt. To dzięki Państwu, dzięki Państwa głosowaniu dzieci mają jadalnię z prawdziwego zdarzenia. Nasza szkoła przechodziła wiele przemian, natomiast takiej prawdziwej jadalni nigdy tutaj nie było.
Otwieramy nową stołówkę, która została zrealizowana, przebudowana i stworzona dzięki mieszkańcom miasta Mysłowice, dzięki Radzie Rodziców. Jest to projekt Mysłowickiego Budżetu Obywatelskiego.
Nowa jadalnia ma służyć nie tylko codziennym posiłkom, ale i wydarzeniom angażującym społeczność szkoły.